Porozmawiajmy o tych produktach, które zostały docenione jako te innowacyjne. Głównie było to PKP Apka.
No, przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję kapitule konkursu za to zaszczytne wyróżnienie, ale też organizatorom tegoż konkursu, redakcji Wprost, bo to naprawdę bardzo wartościowe przedsięwzięcie. Rzeczywiście w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy nagrodę w kategorii motoryzacja i transport za nasz przewodnik po dworcach, aplikację mobilną Pekapka, więc to urządzenie, które ma pomóc odnajdywać się pasażerom, naszym szanownym klientom w przestrzeniach dworców kolejowych. Czyli jest to narzędzie, za pośrednictwem którego możemy zidentyfikować, jakiego rodzaju usługi są świadczone w przestrzeni dworcowej, na przykład gdzie znajduje się kasa biletowa, gdzie znajdują się jakieś punkty usługowe, powiedzmy również na przykład toalety, nie wiem, poszukujemy placówki bankowej, bankomatu, to ta aplikacja pomoże nam dotrzeć do celu wewnątrz przestrzeni dworcowej. Oczywiście rozwijamy ją i bardzo się cieszymy, ponieważ przyznanie tej zaszczytnej nagrody, wyróżnienia zbiegło się ze wspaniałą rocznicą, 97. rocznicą powołania Państwowego Przedsiębiorstwa Polskie Koleje Państwowe, rozporządzenie profesora Ignacego Mościckiego w dniu 24 września 1926 roku. Jesteśmy takim przedsiębiorstwem, które stara się łączyć piękną tradycję z nowoczesnością i rozumiemy, że właśnie budowa takich innowacyjnych rozwiązań ma szczególne znaczenie i stąd staramy się cyfryzować polską kolej i jakby to zaszczytne wyróżnienie i nagroda, którą miałem wielką przyjemność odebrać dziś w imieniu całego zespołu PKP, nie tylko zarządu, ale wszystkich osób zaangażowanych w pracę nad tym rozwiązaniem, jest takim ukoronowaniem tego etapu ciężkiej pracy ostatnich kilkunastu miesięcy, gdzie rzeczywiście już oddaliśmy do użytku konkretne rozwiązania takie jak Pekapka, ale też zaprezentowaliśmy prototypy kolejnych urządzeń, które będziemy niebawem wdrażać w przestrzeniach polskich dworców kolejowych. Ufam, że również peronów i w szerszej perspektywie.
Koleje jeszcze do niedawna niestety kojarzyły się nie tylko z opóźnieniem, ale też z zapóźnieniem. Czy to się już zmieniło w takim razie?
Jesteśmy ludźmi ambitnymi, którzy starają się przywracać godność polskiej kolei. Godność polskiej kolei, bo rzeczywiście jest tak, jak pan redaktor mówi i jakby wspominam o tym z nieskrywanym smutkiem. W ostatnich dziesięcioleciach kolej była takim samoistnym organizmem, który gdzieś tam z boku funkcjonował gospodarki, ale rzeczywiście umykało to z mojej perspektywy decydentom kluczowym, że ta kolej stanowi ważny element infrastruktury strategicznej, krytycznej państwa, istotnej z punktu widzenia bezpieczeństwa, ale też rozwoju gospodarczego państwa i też dla społeczeństwa. Dojazd do pracy, na uczelnię, do szkoły, do lekarza, to temu wszystkiemu służy kolej. I w związku z tym od kilku lat Od 2016 roku staramy się odbudowywać potencjał polskiej kolei poprzez realizację inwestycji na przykład dworcowych, budowa nowych dworców kolejowych, czy też modernizacja tych, które tego wymagają, infrastrukturalne inwestycje w budowę czy modernizację linii kolejowych, zakup nowoczesnego taboru i cyfryzacja, zwiększanie również cyberbezpieczeństwa. Stąd z całą świadomością, ale z pełnym przekonaniem i z dumą, nieskrywaną radością mogę powiedzieć, że rzeczywiście w ostatnich latach udało się dużo dobrego zrobić na rzecz przywracania godności polskiej kolei, ale też budowania rozwiązań, które są proklienckie, propasażerskie i służą zwykłym ludziom, bo dla nich właśnie jesteśmy. Jesteśmy sami dla siebie, ale dla naszych klientów, którzy są najlepszym rankingiem zaufania, sympatii i też oceny jakości PKP, ale mamy świadomość i mówię o tym z pełną pokorą, że wiele rzeczy jest jeszcze do zrobienia i jest wiele pól do optymalizacji. Pracujemy nad tym nieustannie każdego dnia, aby zwiększać jakość obsługi klientów, ale tworzyć rozwiązania, z których Państwo, nasi szanowni klienci, będziecie mogli i już korzystacie.
Wspomniał Pan o tym cyberbezpieczeństwie, które teraz wydaje się jednym z największych wyzwań, szczególnie przy wprowadzaniu właśnie nowych produktów cyfrowych. Jak pracujecie w tym obszarze?
Cyberbezpieczeństwo jest rzeczywiście tym zjawiskiem, które w ostatnich miesiącach, czy wręcz kilkunastu miesiącach z perspektywy wojny na Ukrainie w szczególności wybrzmiało, ale my wiedzieliśmy o tym wcześniej, że ono jest bardzo ważne i dlatego pracowaliśmy nad wzmacnianiem bezpieczeństwa obiegu danych, bezpieczeństwa informacyjnego i tworzeniem różnego rodzaju narzędzi. Natomiast w tym momencie podnosimy jeszcze jakość funkcjonowania naszych struktur poprzez wdrażanie rozwiązań takich chociażby jak te, o których już za chwilę wspomnę, edukacyjnych, to znaczy zaplanowaliśmy bardzo profesjonalne, naprawdę z udziałem mega fachowców, szkolenia i warsztaty dla zarządów ze spółek grupy PKP, ale też, o czym mówię z wielką radością, uruchamiamy, począwszy już od października roku bieżącego, wspólnie z Politechniką Warszawską, z Wydziałem Transportu, studia podyplomowe Cyberbezpieczeństwo w transporcie kolejowym, gdzie na tym poziomie edukacyjnym staramy się też wzmacniać swoje kompetencje w oparciu o renomowane polskie uczelnie. Ponadto oczywiście realizujemy dużo projektów badawczo-rozwojowych w ramach partnerstwa Europe's Rail Horyzont Europa, gdzie udało nam się pozyskać na lata 2021-2031 wspólnie z konsorcjantami, którzy tworzą nasz ekosystem badawczo-rozwojowy, ponad 20 milionów euro na badania i rozwój środków kwalifikowanych. To są poważne pieniądze i tutaj właśnie jest dużo takich projektów cyfrowych i takich z obszaru cyberbezpieczeństwa. Oczywiście wspólne i spójne polityki zarządzania cyberbezpieczeństwem, bezpieczeństwem obiegu informacji. To wszystko składa się na powagę podejścia do obszaru cyberbezpieczeństwa, ale nie dlatego, że wybuchła wojna, tylko dlatego, że decydenci PKP mieli świadomość istotności tego zagadnienia zdecydowanie wcześniej. Przygotowywaliśmy się i dziś rzeczywiście nasze systemy były w stanie też odeprzeć różnego rodzaju incydenty, ataki DDoS-owe, ransomware'owe, różnego rodzaju takie przykre rzeczy, które mogą wyrządzić sporo szkód w funkcjonowaniu polskiej kolei, ale też i gospodarki.